Aha. O kurde, ale się rozkręcił.
W momencie, kiedy oglądasz ten film, jest wielki przedłużany stream na moim Twitchu, gdzie każda subskrypcja to dodatkowe dwadzieścia minut streama i dodatkowo na tym streamie losujemy masę nagród dla was, między innymi nagrody od SteelSeries, takie jak myszka SteelSeries Prime Mini Wireless i jej losowanie będzie dzisiaj o godzinie siedemnastej zero zero na Twitchu, więc tam wbijaj po myszkę. A ogólnie podczas całego streama będą inne nagrody, między innymi od G Fuela, a każdy subskrybent nie dość, że przedłuży streama o dodatkowe dwadzieścia minut, to ma jeszcze dwukrotnie większe szanse na wygranie na przykład myszki od SteelSeries albo zestawu startowego G Fuela, więc wbijajcie na Twitcha, link w opisie. Hello guys, zagrałem jetkę, bo mamy G Fuela dzisiaj i będę taki miał dużo energii, że mogę grać jetkę. It's A.
Not B. Yes, it's A.
Aj, ty Feniksie mały.
Heaven, heaven, heaven! Just defuse, just defuse. Very good, guys. Spectre inside.
That's full.
Nice, take Spectre.
Easy bro.
Very good. In smoke, in smoke, in smoke. Very good.
Nice.
Inside.
Hey, something. Dziękuję Neo za złotówkę.
I have ultimate, wait.
I'm coming.
Yellow now. Yes, try to save.
Okay, wall.
Ale to był taki potencjał na początek odcinka na YouTubie, ej, to był taki potencjał na początek odcinka na YouTubie, jakbym tego trzeciego zrobił.
Defeat, defeat, defeat. Very good.
Dobra, było bliziutko, ale... Ale wykręcone zostało na szczęście. Tu musi iść. I tak też było! G G guys! Thank you for the game! Let's go, let's go, let's go! O, co ty tu robisz? Ale się przestraszyłem. Ale dzięki energii, którą dostajesz z G Fuela, zdążyłem się wyeliminować w ułamku sekundy. Ciebie też. No to taka katana, no. Co ty tu robisz tą jetką, człowieku? Z czym do ludzi? Co ty próbujesz w ogóle? Ja myślę, że tu ktoś jest. No bo był! Patrzcie, jak się gra.
Tak się właśnie raszuje. Tower. Człowieku, to była taka walka z nim. Czyli jak jest jakaś polska firma, to nie znaczy, że ona to wymyśliła jako pierwsza. Szu.
Public. Jest tam czterdzieści osób, myślę, że zobaczysz.
Folwarr, ego pik.
Aha!
O kurde, ale się rozkręcił.
No, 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 no.
O, Folwarr, Mikrofon jakoś.
no, no.
Nic nie słyszałem z tego.
On już w sajdzie jest.
Ja nie mogę.
To jest prywatny celownik.
Tej rundy będę komentował.
Ej, sior! To były akcje z kilku ostatnich streamów i teraz przechodzimy do akcji, które były mniej więcej rok temu, więc wszystko, co teraz zobaczycie, miało miejsce rok temu. Mam nagrane takie filmy na dysku, miałem jak wtedy taki program do szotowania i sami ocencie, kiedy grałem lepiej, czy wtedy, czy teraz, to już napiszcie w komentarzach, no i oglądajcie.
Czas na polowanie!
Insekto.
To koniec.
Został jeden wróg.
Używam tego ulta, bo i tak go nigdy nie użyję.
Został jeden wróg. Trzy dusze.
Mogę tak cały dzień.
Operator.
Zejdźcie mi z drogi! Został jeden wróg.
Take off, take off, take off.
Oszczędnie.
Dobra, jest.
Tak, no to chłopie na jego zrobiliśmy.
Został jeden wróg. Spike leży na B. Spokojnie, twoje życie nie pójdzie. Zabieram wizję. Dorwij ich. Zamilcz. Rejs leży. Tam. Dorwiemy ich.
Został jeden wróg.
Let me, let me.
Został jeden gracz.
Adios.
Został jeden wróg.
Kurwa, jestem dojebany.
Spike leży. Został jeden wróg.
Insekto.
Zawiodłam się.
Przeładowuję.
Yes, I'm cheater.
Nasz Spike leży.
Osłonę.
Spike leży na A. Został jeden wróg.
Byliście żałośni.
Spike leży na B.
No, a nie.
Został jeden. Zostało dziesięć sekund. Spike podłożony.
Backside. Yeah.
Zamilcz.
Backside, yes.
I killed.
Dopadłem kogoś.
Flank, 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 flank. Reyna? Oh my god. You have to hit those, <laughs> my man.
Został jeden wróg.
No.
Został jeden wróg.
Wszyscy martwi. A ja
Ale
Został jeden wróg.
To dla ciebie.
Żałosne.
Został jeden wróg.
Trzy dusze. Ciesz się, że zabiłam cię szybko.
Spadam stąd. Żegnaj.
Został jeden.
Unieszkodliwiłam wroga.
Został jeden gracz. Został jeden wróg. Trzy dusze.